Słyszeć z ust Danielle Collins.
I jak zaraz na początku meczu zobaczyłem, jak Iga podchodzi do tego swojego pudełeczka, gdzie ma ręcznik i zobaczyła tam ręcznik Danielle Collins.
Sportowcy muszą być silni nie tylko fizycznie, ale także psychicznie. Ich życie to ciągła rywalizacja, wielka odpowiedzialność i uwaga. Wielu z nich może się w tym zatracić. Dlatego właśnie zastanowimy się nad tym, czy to właśnie było powodem dla tenisistki, dla którego wyżyła się na Idze Świątek. Zatem zapnijcie pasy, jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Nie tak dawno temu media obiegły nagrania z jednego z najbardziej emocjonalnych starć tenisistek ostatnich czasów. W zaciekłym pojedynku brała udział Iga Świątek i Amerykanka Danielle Collins. Już od początku jasnym było, że nie będzie to mecz dwóch koleżanek. Była to zaciekła walka. Mimo tego, że Iga najpierw wychodziła na prowadzenie, Collins w pewnym momencie wzięła się w garść i pokazała ze świetnej strony.
Ale znakomicie. Popisowy tenis Amerykanki. Nie mówimy tego dlatego, żeby w jakimś stopniu tłumaczyć to, co się dzieje z perspektywy Igi. Po prostu Collins gra fantastycznie.
Tak też doszło do momentu w meczu, w którym kobiety remisowały. Walka zrobiła się personalna. Mogło się zdawać, że będzie to krwawy pojedynek, aż wszystko się odwróciło. Ku zszokowaniu obecnych i widzów, Collins przerwała mecz.
I can't play. I can't play. Dało się usłyszeć z ust Danielle Collins. No, ciekaw jestem, co teraz tam powiedziała Amerykanka do Igi.
Nie tylko sam powód zakończenia spotkania był wielką enigmą, ale także właśnie te tajemnicze słowa, które padły, gdy zawodniczki podały sobie ręce. Nie wyglądało to tak, jakby pożegnały się w przyjemnej atmosferze. Iga natomiast zdawała się być zszokowana, bądź nawet oburzona. Bez wątpienia Amerykanka powiedziała coś mało przyjemnego swojej przeciwniczce. Kwestią czasu miało być to, kiedy dowiemy się, co miało właściwie miejsce tego dnia i dlaczego Collins zachowała się tak, jak zachowała. Czekaliśmy tylko na potwierdzenie.
Spekulacje w międzyczasie trwały. Przyszedł jednak czas werdyktu i Collins zabrała głos. W udzielonym niedługo po walce wywiadzie oznajmiła: Powiedziałam Idze, że nie musi być nieszczera w sprawie mojej kontuzji. Wiele dzieje się przed kamerą, jest wielu ludzi z ogromną charyzmą, którzy wychodzą i w inny sposób zachowują się przed kamerą, a w inny sposób w szatni. Po prostu nie mam najlepszych doświadczeń i naprawdę nie czuję, że ktokolwiek powinien być nieszczery. Mogą być tacy, jacy są. Mogę to zaakceptować, nie potrzebuję fałszu, zaznaczyła w rozmowie z dziennikarzami. Czym miały być spowodowane te słowa? Ciężko powiedzieć. Według zeznań Igi, żegnając się z Collins, nie miała w zamiarach powiedzenia niczego nieprzyjemnego. Nie wiem, o co jej chodziło. Nie zrobiłam w jej kierunku nic niemiłego. Po meczu chciałam jej pogratulować udanej kariery, bo to jej ostatni rok w turze. Zdaje się więc, że nie miało być to personalne, chyba że czegoś nie wiemy. Tak czy inaczej, starcie już samo w sobie wyglądało tak, jakby kobiety chciały się wykończyć. Nie było to jednak raczej wynikiem zachowania Igi. Przeciwnie, zdaniem wielu wyglądało to tak, jakby nie było przypadkowe. Iga postanowiła się też do tego odnieść. Dalej jednak nie była ofensywna czy atakująca względem przeciwniczki.
Gra celowo czy nie, no nie będę tego oceniać, bo to tylko ona wie i nawet jeśli to nigdy by tego nie przyznała, więc ja szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ten incydent mógł spowodować to, że jakby nie koncentrowałam się nad tym, jaki jest wynik, albo na przykład nie myślałam o tym, jak jestem zestresowana, tylko po prostu skupiłam się na tym, żeby dojść do siebie i to może pomogło mi w pewnym sensie zagrać kilka piłek bardziej będąc taką wolną, w sensie free, a nie slow. I może to tyle, ale szczerze mówiąc myślę, że i tak zapracowałam na to, żeby przełamać ją na początku, bo wyszłam na trzeciego seta ogólnie zresetowana i z lepszym nastawieniem, więc myślę, że wiele rzeczy się na to złożyło, ale cieszę się, że <laughs> bo mimo tego, że mnie trochę przytkało, to że szybko po prostu wróciłam dosłownie tuż pod żebra, tutaj na środku, więc po prostu tak, no nie wiem, jak to się nazywa, ale przez kilka sekund nie mogłam oddychać, później wszystko wróciło do normy, więc nie.
No właśnie, gdzie dokładnie zostałaś trafiona? Ale wszystko już dobrze. No.
Z pewnością temu spotkaniu nie brakowało zwrotów akcji i natężenia nieprzyjemnej energii. Prawdopodobnym jest, że cios ten był zaplanowany, świadomie czy też podświadomie. Według przewijających się sugestii, Danielle miała mieć poważne problemy zdrowotne. Kobiecie zdarzało się o nich wypowiadać w przeszłości. Miała mieć m.in. przewlekłe problemy.
I'm living with a chronic inflammatory disease that affects your ability to get pregnant. And so that's like a deeply like personal situation. And I've kind of explained that from time to time. And Yeah, I think it's a good question, but I think at the end of the day, like my choice, like this is my personal choice, and this is so much more to do than just tennis and my career. And I'm enjoying my career. I'm having a lot of fun. I love coming out here and competing. But at the end of the day, like this is a really big like life decision. And yeah, I think that that should be like pretty understandable.
Może to być oczywiście silnym powodem do stresu i irytacji dla kobiety. Nie dowiedziała się jednak o tym w dniu, w którym kobiety spotkały się na korcie. Sprawy, które miały zaprzątać jej głowę, czy też być powodem bólu, miały być znacznie bardziej aktualne. Miało chodzić o rzekomą kontuzję, co też właśnie potwierdziła w swoich social mediach, pisząc: po udarze cieplnym w Paryżu nadwyrężyłam sobie mięsień. Prawie 4 lata temu doznałem podobnej kontuzji, przez którą nie mogłam konkurować przez ponad 4 miesiące. Byłam naprawdę załamana, że musiałam się wycofać z Toronto i Cincinnati. Wydała to oświadczenie, przerywając ciszę, która zapanowała na jakiś czas z jej strony. Potwierdziła też tym samym pierwotne przypuszczenia. Wszystko to zdawało się być zasadne. Miała powód do rezygnacji. Zastanawia tylko więc w tym przypadku fakt, dlaczego niedługo po starciu znowu wyszła na kort. Nie minęło wiele, zaledwie 2 godziny. Objawy raczej w tym czasie nie zniknęły. Sprawa ta zdaje się być niezwykle zagmatwana. Zaatakowała jedną z najlepszych zawodniczek, z którą akurat przyszło jej tego dnia się zmierzyć. Może właśnie stąd wynikało jej podejście? Miała okropny okres, jej kariera dobiega końca, a na dodatek ma się akurat zmierzyć z kimś tak silnym. Mogła być wyjątkowo zirytowana, przepełniona emocjami. To jednak nie tłumaczy jej zachowania, które z perspektywy, jaką obecnie dostrzegamy, było dziecinne i kompletnie nieprofesjonalne.
Na korcie ona jest piekielnie nieprzyjemna. <laughs> Trzeba powiedzieć, nawet zaczęła pokrzykiwać w pewnym momencie. I jak zaraz na początku meczu zobaczyłem, jak Iga podchodzi do tego swojego pudełeczka, gdzie ma ręcznik i zobaczyła tam ręcznik Danielle Collins. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, a tenisa już dość dawno w życiu oglądam, komentuję, żeby ktoś pomylił te koszyczki. I mam podejrzenie graniczące z pewnością, że to nie była pomyłka Danielle Collins, tylko chciała wytrącić w jakiś sposób Igę Świątek z równowagi, wytrącić z tej jej strefy skupienia. Tak samo nagle pojawiły się okrzyki, którymi dodawała mocy swoim uderzeniom. Ona kiedyś krzyczała dużo więcej na korcie.
Tak ona się nakręcała tam, come on, to jakieś takie.
Ale chodzi mi też o takie głośne to o, jak uderza piłkę.
A, okej. Jak Maria Szarapowa.
Jak Maria Szarapowa, jak choćby Wiktoria Azarenka. Natomiast ostatnimi czasy ona raczej nie krzyczała.
Więc to też było ewidentnie działanie, żeby sprowokować rywalkę.
Oczywiście nie wiemy, jak wygląda atmosfera między kobietami. Ciężko jest też stwierdzić, jaką osobą jest Iga Świątek, kiedy mówimy o relacjach z innymi zawodnikami. Z oficjalnych źródeł nie docierały do nas jednak informacje, jakoby kobiety miały jakikolwiek spór, a tym razem spotkanie wyglądało jak potyczka największych rywalek. W tej sytuacji, patrząc z góry, odnosi się wrażenie, że młodsza kobieta wykazała się większym wyrachowaniem. Danielle spędziła wiele lat w sporcie. To wymaga poświęcenia, wielu emocji, to ciągłe życie w presji i konkurencji. Mogło wpłynąć to na jej podejście.
Yeah, I mean, I lay my emotions out there and I wear my heart on my sleeve, and I'm someone that's not afraid to be myself. And I think as women, we should really embrace that and support each other and be able to use that passion to fire us up. I think it's a lot. We get framed as emotional and frustrated and this and that. And I just say, F it. I'm going for it. And I'm wearing my heart on my sleeve and I'm going to always bring the passion.
Może to zazdrość. Jej kariera dobiega końca, a nie udało jej się osiągnąć tego, co młodsza od niej rywalka. A może zwyczajnie osuwa jej się grunt pod nogami wraz z podupadającym zdrowiem. Czy może to coś, czego nie dostrzegamy z perspektywy obserwatora? A wy co myślicie?